Dzień dobry, dzień dobry. Wracamy do telenoweli i dziś przekażę Wam kilka dram w jednym odcinku, ponieważ, ponieważ sytuacja zmienia się bardzo dramatycznie i naprawdę już wszystko wygląda zupełnie inaczej niż tak jak Wam opowiadałam dwa tygodnie temu. Dlatego, że sytuacja zmienia się bardzo dramatycznie, muszę szybko nadrobić to, co się wydarzyło u mnie w domu. Otóż słuchajcie, po tych wszystkich wydarzeniach, kiedy Seba zachowywał się w sposób co najmniej dziwny, cały czas do tego narzekał, cały czas po prostu opowiadał o tym, jak to on jest, jaki on jest biedny, cierpiący, jak wszyscy są przeciwko niemu, um, no to powiedzmy, że atmosfera była taka dosyć słaba. Ja starałam się nie mieszać w te wszystkie awantury, dlatego jak wychodziłam do kuchni, to najpierw patrzyłam, czy nikogo nie ma w kuchni. Jak widziałam, że jest pusto, no to wtedy szybko biegłam, gotowałam sobie jedzenie, czasami dzwoniłam do moich znajomych i wisiałam na telefonie, tak tylko żeby z nikim nie wchodzić w jakąś interakcję, żeby nie musieć się opowiadać po żadnej ze stron. Ale i tak byłam mieszana w te wszystkie dramaty i w te wszystkie awantury, dlatego że Seba do mnie podchodził i mówił, jak on się czuje potraktowany niesprawiedliwie, że przecież on nic nie robi i mówił cały czas właśnie o tym, że on ma teraz ciężko przez całego tego wirusa. Tylko wam wspomnę, że Seba przyjeżdżając na Bali po prostu odłożył sobie pieniądze, żeby przyjechać tutaj na sześciomiesięczne wakacje. Więc on miał odłożonych dużo pieniędzy i założenie było takie, że przyjechał tutaj, żeby nic nie robić. Więc bardzo ciężka sytuacja rzeczywiście w momencie, kiedy wszyscy, na, znaczy nie może nie wszyscy, ale kiedy ludzie tracą pracę na całym świecie, no to Seba ma przekichane, bo musi się izolować w momencie, jak przyjechał tutaj po to, żeby nic nie robić. Więc nic nie robi podczas momentu, kiedy chciał nic nie robić. No dramat straszny. Oczywiście ja tutaj się trochę nabijam i troszeczkę przerysowuję sytuację, ale ogólnie Seba nie miał najgorzej. Są ludzie, którzy naprawdę mają większe zmartwienia na głowie. Atmosfera w domu zaczynała się robić coraz cięższa. Całe szczęście nasza willa jest bardzo duża, więc um, dało się jeszcze znaleźć jakieś takie miejsca, gdzie można było sobie posiedzieć samemu, a to dosyć dużo daje. Ale któregoś dnia Seba postanowił wysłać wiadomość Januszowi. W tej wiadomości napisał, że no, atmosfera jest nietęga i ogólnie to nie jestem zbyt zadowolony i zbyt szczęśliwy mieszkając w tej willi, więc jeżeli chcecie, żebym się wyprowadził, no to oddajcie mi za czynsz. To teraz wyjaśnię Wam, o co chodzi z tym czynszem. Na Bali zazwyczaj wynajmuje się, jeżeli, jeżeli planujecie tutaj zamieszkać na dłużej i otrzymać jakąś spoko cenę za willę, za dom czy za pokój, no to zazwyczaj tutaj wynajmuje się całe domy na rok z góry, ewentualnie na pół roku z góry. I my właśnie wynajęliśmy ten dom na pół roku z góry i opłaciliśmy nasz czynsz. Więc Seba, wysyłając tę wiadomość, był tak w połowie kontraktu, zostały mu trzy miesiące i właśnie wybuchła pandemia.
Więc jest sytuacja taka, że my nie chcemy, żeby ktokolwiek tutaj przychodził i oglądał pokój. Ja też miałam się stąd wyprowadzić, ale w dobie wirusa jednak stwierdziłam, że no nie znajdę nikogo na moje miejsce, więc zostaję tutaj, pomimo tego, że atmosfera była kiepska i nie chciałam tutaj mieszkać. No natomiast Seba stwierdził, że my pewnie będziemy bardzo zadowoleni, żeby oddać mu pieniądze i nie wiem, co zrobić dalej. W każdym razie Janusz odpowiedział, że mu nie zapłaci ani grosza, że nie będzie płacił jego czynszu. No i tam, że na pewno nie, nie uda mu się nikogo znaleźć na jego miejsce i też nie chce, żeby jacyś obcy ludzie tutaj przychodzili oglądać pokoje do wynajęcia. Więc powiedział, absolutnie nie, nie jestem zainteresowany. Kilka dni po tym, po tej sytuacji, jak Seba zorganizował tutaj imprezę, gdzie było pobite szkło i gdzie zostawił bramy otwarte na oścież na całą noc, wydarzyła się taka sytuacja, że Seba i Jessica chcieli pojechać sobie na wycieczki i poszukać jakichś plaż. No i mieliśmy taką dłuższą rozmowę, o której wam opowiadałam i wtedy już atmosfera kompletnie siadła. No więc ja jakby byłam taką Szwajcarią, można by powiedzieć, że w ogóle nie mieszałam się pomiędzy dwie strony. Wyraziłam swoje zdanie, ale nie w jakiś sposób agresywny. Starałam się nie opowiadać po niczyjej stronie, po prostu po co mi jakieś dramaty i kłótnie. Ale pomimo tego, że ja się starałam w nic nie mieszać, to i tak byłam mieszana we wszystko. Grażyna i Janusz mieli tak dosyć całej tej atmosfery, że zaczęli szukać nowego domu do wynajęcia. No i podeszli do mnie i powiedzieli, że chcą pogadać. Powiedzieli, że właśnie są w momencie szukania nowej willi i że jadą obejrzeć dom, który bardzo im się spodobał i jeżeli właściciel zgodzi się na to, żeby oni mogli wynająć dom, no to, no to wyprowadzają się po prostu i powiedzieli, że będę mogła się przeprowadzić do ich pokoju. Ich pokój jest gigantyczny, ma własną łazienkę, jest naprawdę prześliczny. No więc pytałam się ich, co w takim razie z ich czynszem, przecież stracą dużo kasy i powiedzieli, że stracą dużo kasy, ale ich zdrowie psychiczne jest ważniejsze, co jakby jestem w stanie zrozumieć, ale ja bym nie ryzykowała, dlatego że oni dosyć sporo płacą za swój pokój. Nie wiem dokładnie, ile to będzie, ale przynajmniej dwa tysiące złotych za pokój, więc yy, to było w momencie, jak byliśmy w połowie kontraktu, więc zostały im trzy miesiące, także sześć tysięcy złotych byliby w plecy. Podjęli jednak decyzję, że są w stanie stracić sześć tysięcy złotych, żeby tylko po prostu mieć spokój. Um, stało się jednak tak, że właściciel tego domu, który chcieli wynająć, zdecydował się na kogoś innego i tego domu nie wynajęli, ale, ale dwa dni po tym, jak dostali decyzję odmowną, e, wydarzyła się sytuacja, której chyba nikt się nie spodziewał. Ja spałam sobie smacznie w moim pokoju, była godzina chyba jakaś ósma rano i ja mam naprawdę bardzo mocny sen, więc niełatwo jest mnie obudzić, ale obudziłam się wcześniej niż zazwyczaj, dlatego że usłyszałam krzyki. I najpierw usłyszałam, dlaczego ty mnie tak nienawidzisz? Ale naprawdę krzyk był tak donośny. Mnie nawet szczekające psy sąsiadów rano nie budzą, a sąsiad ma ponad dziesięć psów. Także możecie sobie wyobrazić, jak głośne były te krzyki. I bardzo szybko rozpoznałam głos Seby.
Nie wiedziałam, co się stało, nie chciałam wyglądać z pokoju, ale usłyszałam: dlaczego ty mnie tak nienawidzisz? Co ja ci takiego zrobiłem? To był głos Seby, a w odpowiedzi usłyszałam bardzo spokojny głos, bez żadnych krzyków. Grażyna powiedziała: ja cię po prostu nie lubię jako człowieka. Ja byłam jeszcze zaspana, więc zastanawiałam się, o, o co chodzi, o co chodzi. I zanim jeszcze złożyłam ze sobą puzzle, zanim zrozumiałam, co się w ogóle dzieje na, tuż przed moimi drzwiami, bo cała akcja wydaje mi się, że rozegrała się pod moimi drzwiami. Zanim jeszcze zrozumiałam, o co chodzi w tej całej akcji, to wybuchła awantura, ale taka jakby jednostronna. W momencie, kiedy Grażyna powiedziała, że nie lubi Sebastiana po prostu jako człowieka, to Seba tak wybuchł, że zaczął ją wyzywać. Ale używał takich słów, których zazwyczaj się nie używa w takich żartach. No naprawdę, po prostu zaczął Grażkę wyzywać. Nie będę tutaj cytować, ale było grubo. I rzucał wiązanki tak przynajmniej z minutę. Naprawdę, to po prostu był taki ciąg wiązanek. I ja już tylko się martwiłam, co to będzie. Dlatego, że już po prostu oczami wyobraźni widziałam, jak Janusz wybiega z pokoju i nokautuje Sebę. Ale o dziwo, całe szczęście, Grażyna nie podniosła głosu, a Janusz wyszedł z pokoju i powiedział: Grażka, idź do swojego pokoju, Seba, idź do swojego pokoju. I jakby nie wnikał w to, żeby po prostu krzyczeć na jedną albo na drugą stronę, tylko kazał im się rozejść. Co było chyba najlepszym wyjściem z tej sytuacji, ale po prostu Seba tak się darł, że masakra. Ja w ogóle się zastanawiam, po co swoje jakieś prywatne konflikty rozgrywać w taki sposób, żeby każdy o nich słyszał i każdy o nich wiedział. Gdybym ja miała jakiś konflikt z konkretną osobą, to po prostu bym z nią usiadła i nie darła się. On, się, on krzyczał tak, że ja przypuszczam, że wszyscy sąsiedzi nas słyszeli. Naprawdę. To były krzyki nie z tej ziemi. No więc po tej sytuacji minęło chyba kilka godzin i ja się starałam po prostu ze wszystkich sił, żeby nikogo nie spotkać w moim domu, bo nie chciałam po prostu na ten temat rozmawiać. Sama nie wiedziałam, co o tym myśleć, bo pierwsze myśli, które mi przychodziły, to było to, że po co Grażyna mu coś takiego powiedziała, tylko dolała oliwy do ognia, ale Grażka potem sama napisała do mnie wiadomość, czy możemy porozmawiać, więc usiadłyśmy w drugiej części ogrodu i Grażka mi powiedziała, że, um, że, że dziękuję, że wcześniej porozmawiałyśmy, bo rozmawiałyśmy dwa dni wcześniej i ona się spytała, jak ma się zachowywać z Sebastianem, bo po prostu ma go dosyć i tak dalej. Ja jej powiedziałam, słuchaj, zachowuj się tak, jakby go po prostu nie było. Nie musicie być przyjaciółmi, ale też nie musicie okazywać sobie wrogości. Po prostu nie dowalaj mu, nie wszczynaj żadnych kłótni, zachowuj się tak, żeby tobie było komfortowo, Ale no właśnie, nie musisz nic już więcej dokładać do całej tej zaognionej sytuacji. I to nawet nie ze względu na Sebastiana, tylko ze względu na samą siebie. Po prostu zaoszczędzisz sobie stresu, jeżeli nie będziesz się całą sytuacją przejmować. Nie wszyscy zawsze muszą się lubić, no ale nie ma, nie ma sensu podgrzewać tego, co już jest. Więc ona mi powiedziała, że ona dziękuje, bo dzięki tej rozmowie ze mną po prostu nie wydarła się na niego, nie zaczęła krzyczeć, nie zaczęła płakać. I rzeczywiście była bardzo opanowana, ale spytałam się jej, dlaczego w ogóle mu coś takiego powiedziała, jaki, jaki to miało sens, po co mu powiedziała, że go nie lubi jako człowieka. Więc ona mi powiedziała, że ogólnie sytuacja wyglądała tak, że nie rozmawiała z Sebastianem, bo ja myślałam, że jakaś rozmowa była wcześniej, że, że, że o czymś rozmawiali, wtedy Seba wybuchł. Ogólnie sytuacja wyglądała w ten sposób, że przed ósmą rano zaspana Graszka idzie do kuchni, Seba wraca z kuchni, Graszka idzie zrobić sobie kawę i wiecie, może nie wszyscy tak mają, ale ja rano jestem taka trochę grumpy i zanim nie napiję się kawy, zanim nie zjem, to ogólnie nie czerpię jakiejś przyjemności z rozmowy z ludźmi. Po prostu potrzebuję swojego czasu, żeby się obudzić i żeby złapać dobry, dobry klimat i nakręcić jakoś tak pozytywnie na cały dzień. Więc Graszka właśnie szła sobie w takiej opcji nie, nie, <laughs> do kuchni i Seba do niej doskoczył i spytał się po prostu naprawdę ni z gruchy, ni z pietruchy, dlaczego ty mnie tak nie lubisz? I ja sobie tak pomyślałam, kurde, co on chciał uzyskać za odpowiedź? No bo nie spodziewam się, że ktokolwiek po takim tekście spodziewałby się, że druga strona powie, nie, słuchaj, to nie jest tak, że cię nienawidzę, po prostu musimy wyjaśnić sytuację. No nie, to jest atak, więc zazwyczaj druga strona odpowiedziałaby atakiem, więc w sumie to, że ona mu powiedziała tylko, ja cię po prostu nie lubię, moim zdaniem było całkiem taką stonowaną, wyważoną odpowiedzią. Natomiast to, jak on zaczął się drzeć, o Jezus Maria, to była po prostu masakra. No i um, atmosfera przez kolejne dwa dni była po prostu tak straszna, że ja nie chciałam już z nikim rozmawiać. Po dwóch dniach od tej sytuacji um, Jessica, która nie opłaciła domu z góry za sześć miesięcy, tylko ona była jedyną osobą, która płaciła co miesiąc, wysłała nam wiadomość, że ona się wyprowadza i że jakby nie chce się mieszać w całą tę sytuację, więc um, no hard feelings, że tak powiem. I bardzo ładną wiadomość napisała, taką długą, w której po prostu naprawdę szacun dla niej. Wykazała się taką dojrzałością i takim szacunkiem do wszystkich, że aż byłam zaskoczona. I ja się jej wcale nie dziwię. Gdybym ja płaciła tutaj miesięcznie za, za, za mój pokój, to też bym się wyprowadziła, bo po prostu nie da się żyć w takiej atmosferze. Także ona stwierdziła, że się wyprowadza i do tego jeszcze Seba też mi powiedział, że się wyprowadza. Seba powiedział, że się wyprowadza, wiedząc, że nikt z nas nie odda mu kasy za czynsz i też wiedząc, że my nie chcemy, żeby ktokolwiek tutaj przychodził oglądać pokoje do wynajęcia. Więc pomyślałam sobie, no dobra, no to będzie w takim razie spokój. I muszę wam powiedzieć, że tak jak może to zabrzmi trochę egoistycznie, ale ja już się cieszyłam po prostu, że sytuacja się rozwiąże i że nie będzie więcej konfliktów, bo nawet będąc w tak pięknym miejscu, ja nie potrafiłam się tym absolutnie cieszyć, dlatego że po prostu cały czas była jakaś spina, cały czas o, coś złego się działo, no ile można, ile można.
Także Seba zaczął się pakować. Powiedziałam o tym Grażynie i Januszowi, ale powiedziałam też, że słuchajcie, jakby chcę wam o tym powiedzieć, żebyście wrzucili na luz, żebyście się nie stresowali, natomiast jeszcze pewnie z dwa trzy dni, zanim oni się wyprowadzą. Um, o Jessice wiedzieli, że się wyprowadza, o Sebastianie nie wiedzieli, więc im to powiedziałam. No i Seba spakował swoje rzeczy um, i powiedział, że na razie zostawia mi klucze, żebym ewentualnie mogła pokazać jego pokój, bo będzie chciał go wynająć komuś. No ja mu powiedziałam, Seba, ale to chyba będzie dosyć ciężkie, to znaczy trzeba będzie pogadać z Januszem i Grażyną na ten temat, ponieważ ja sama nie mogę tutaj żadnych decyzji podejmować. No i on powiedział, okej, okej, to daj znać, jak z nimi porozmawiasz. Nie zdążyłam nawet jeszcze z nimi porozmawiać i następnego dnia Seba wysłał mi wiadomość. Słuchaj, czy możesz pokazać mój pokój za godzinę jednej dziewczynie, która tutaj przyjdzie go wynająć, jest bardzo zainteresowana i chciałaby go tylko zobaczyć. No i ja nie wiedziałam, zgłupiałam, nie wiedziałam, co mu odpowiedzieć, więc powiedziałam mu, o wiesz co, ja teraz jestem trochę zajęta, czy mógłbyś, czy ona mogłaby przyjść jutro? Po prostu starałam się zyskać trochę czasu, żeby przedyskutować <laughs> temat z Grażką i Januszem. Ta sytuacja miała miejsce niecały miesiąc temu, chyba miesiąc temu. Tak, miesiąc temu, więc to było wtedy, kiedy było po prostu epicentrum wirusa i ogólnie każdy się izolował tak naprawdę na maksa. Wtedy wchodziły wszystkie takie zaostrzenia e, sytuacji, po prostu nie można było, zamykały się tutaj plaże, zamykały się restauracje. To był czas, że jeżeli ktoś miał się naprawdę bać, no to wtedy był ten moment. Więc on w momencie, kiedy potencjalnie było najbardziej niebezpiecznie, kiedy on sam bał się tego wirusa, bo nam mówił wielokrotnie, że martwi się o swoją rodzinę, stwierdził, że będzie tutaj pokazywał swój pokój obcym osobom i że jakby bez pytania się wszystkich przyprowadzi tutaj kogoś obcego. I w momencie, kiedy ja powiedziałam, słuchaj, czy ona może obejrzeć pokój jutro, Seba powiedział, nie, spoko, to ja za pół godziny będę i ja jej sam pokażę. W tym momencie nie wiedziałam po prostu, co zrobić. Zapukałam szybko do Grażki i Janusza i pytam się ich, słuchajcie, co robimy? Co robimy, bo ja już po prostu się zagubiłam w tej sytuacji. W ogóle nie, ja, ja już naprawdę nie wiedziałam, co tutaj się dzieje. I serio nie chciałam, żeby ktokolwiek przychodził oglądać ten pokój, dlatego że na Bali w międzyczasie niektórzy ludzie urządza-, urządzali sobie jakieś imprezy w willach, niektórzy wychodzili do jakichś pubów i w ogóle nie trzymali się tej izolacji. Ja, ja nie chciałam ryzykować, że skoro ja przez miesiąc wtedy, wówczas, od miesiąca siedziałam w domu, nie spotykałam się z moimi znajomymi i to po prostu cały wysiłek mój poszedłby na marne. Więc szybko zaczęliśmy ustalać plan i wysłaliśmy, i ja napisałam do Seby, Seba, zaraz wyślemy ci zbiorczą wiadomość z Grażyną i z Januszem i to będzie przedstawiało też mój punkt widzenia. No i wysłaliśmy mu wiadomość, którą e, <laughs> szkicowaliśmy kilka razy, bo ja nie chciałam, żeby to zabrzmiało jak atak. Ja nie chciałam dowalać sobie, ale chciałam jakby jasno wyjaśnić nasz punkt.
widzenia. Więc um, wysłaliśmy wiadomość, w której powiedzieliśmy mu, że rozumiemy jego sytuację, natomiast um, niestety w wyniku tej pandemii nie chcemy, żeby ktokolwiek obcy chodził po naszej willi. Nie wiemy, czy ta osoba siedziała w domu i czy zachowywała się odpowiedzialnie w taki sposób, w jaki rząd balijski chciał, żebyśmy się zachowywali. Więc nie chcemy, żeby on komukolwiek wynajmował ten pokój. I niestety, ale on podjął decyzję, że się wyprowadza bez ustalenia tego z kimkolwiek. To znaczy, on ma prawo się wyprowadzić, ale jeżeli wymyślił sobie, że będzie ten pokój komuś wynajmował, no to powinien z nami wszystkimi umówi, umówić taką sprawę, dlatego że głównymi najemcami tutaj są Grażyna i Janusz. I kiedy ja szukałam kogoś na mój pokój, na moje miejsce, to ja ustaliłam ze wszystkimi, że słuchajcie, ja się wyprowadzam i będę szukała kogoś na, na, na moje miejsce, czy to wam odpowiada? I wszyscy powiedzieli, że tak, spoko, tylko jak będziesz tutaj kogoś przyprowadzać, to daj nam znać, bo byśmy chcieli też tę osobę poznać. Więc wszystko było ustalone. Seba postanowił jednak, że on znowu jak odpowiedzialny trzydziestokilkulatek wyprowadzi się, a dopiero potem będzie szukał planu i wyjścia z tej sytuacji. No i stanęliśmy troszeczkę jakby pod ścianą i później działy się takie dziwne rzeczy, że myślę, że poświęcę na to oddzielny odcinek, dlatego że nawet Janusz postanowił wynająć ochroniarza tutaj, żeby nas strzegł, bo oj, dziwnie, dziwnie się działo. No właśnie, więc muszę wszystko sobie zapisać odpowiednio, <laughs> bo tych małych dram, które potem się wydarzyły, było tak dużo, że po prostu sama się pogubię. Także niebawem nagram kolejny odcinek, to jeszcze nie będzie ostatni odcinek, bo teraz znowu się pojawiają jakieś problemy. Nawet dziś jest kolejny jakiś problem. E, niesamowita sytuacja, a przynajmniej się nie nudzę. <laughs> Także jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o kolejnej, e, kolejnym odcinku z telenoweli balijskiej. I ja kończę pić kawkę, zaraz siadam do nagrywania odcinka o Top Model. Życzę Wam miłego dnia i jak najmniej stresu. Mam nadzieję, że te dramy, z którymi ja się dzielę z Wami, to są jedyne dramy w Waszym życiu i że przynajmniej możecie się pośmiać. Te odcinki z dramy balijskiej są nagrane nie po to, żeby hejtować Sebę, Grażynę, Janusza, Jessica czy kogokolwiek, tylko są nagrane w celach czysto humorystycznych i mam nadzieję, że właśnie w taki sposób do tego tematu podejdziecie. Bo skoro ja już i tak nie mogę zmienić tej sytuacji, to przynajmniej się wygadam i pośmieję z tego, co tutaj przeżywałam, bo po prostu, Jezu, dramaty jak na jakimś um, obozie letnim. <laughs> Do zobaczenia w następnym odcinku, miłego dnia i bye bye!